Witam, jesteśmy z Anną Kamińską, naszą złotą medalistką Mistrzostw Świata w rowerowej jeździe na orientacji z Portugalii. Aniu, jak zaczęła się Twoja przygoda z orientacją sportową?
Orientacja sportowa, jak wiadomo, ma kilka odmian. Jest bieg na orientację, moja rowerowa, którą teraz uprawiam, i jeszcze narty. Zaczęłam w ogóle od biegania na orientację. Moje siostry zaczęły dużo, dużo wcześniej niż ja, a ja jako ich młodsza siostra stwierdziłam, że też chcę, bo to jedna jest taka dyscyplina sportu, która ściąga ludzi, same wyjazdy, atmosfera, która tam się na takich zawodach biegowych odbywa, jest niesamowita. W każdym bądź razie zaczęłam biegać na orientację od 94. W zasadzie przez 10 lat zjechałam i zbiegałam sporą część i Polski, i świata. No i to jakoś tak się zaczęło.
Co spowodowało, że przeniosło się na rowerową jazdę na orientację?
Znaczy to nie było takie po prostu przeniesienie się, nie było takie drastyczne skończenie, kończę z biegami, zaczynam rowery. Bo rowery to ogólnie są młodą dyscypliną sportu, orientacji sportowej. I ja pamiętam, że spróbowałam w 2004 pierwszy raz na rowerze. Pamiętam, że nie bardzo mi to pasowało wtedy, że nie mogę po prostu pociągnąć, przebiec na azymut od punktu do punktu, tylko musiałam się rzeczywiście trzymać dróg, ewentualnie kawałek przejechać przez las. No ale stopniowo przekonywałam się do tej dyscypliny, bo to był dodatkowy element taki, który inny. Wcześniej biegałam, a teraz mamy rower. Znowu złapałam bakcyla rowerowego. Pojawiły się też takie starty w maratonach, czy jakoś tak poczułam też chęć rywalizacji rowerowej, znaczy trochę szybciej niż te dwa kółka, ale żal mi było też skończyć z orientacją. Więc to połączyło takie dwa elementy, które chciałabym dalej kontynuować właśnie w sporcie.
A porównując bieg i jazdę na rowerze pod kątem jakby elementu technicznego, jak możesz porównać te dwie konkurencje?
No wiadomo, że szczególnie już w kategoriach seniorskich, tam gdzie orientacja sportowa jest już bardzo, znaczy w biegach na orientację jest bardzo precyzyjna nawigacja, gdzie szuka się wręcz małego dołka w jakiejś wielkiej gęstwinie. Tu mamy fakt, że mamy punkt na drogach, bo mój taki jest obowiązek na rowerach, że muszę mieć dojazd do punktu bezpośredni, ale zapewniam, że to nie jest łatwiejsza orientacja na rowerze, bo mamy prędkość często powyżej 300 km na godzinę. Do tego ma się tylko chwilę, aby przeanalizować przejazd do kolejnego punktu, gdzie trzeba uwzględnić nie tylko rzeźbę terenu czy roślinność, która jest wokół, tylko też również klasyfikację dróg, czyli czy drogi są, czy wariant, który wybiorę będzie szybki, czy chociaż na przykład wybiorę bardziej objazdowy, szybszy wariant niż krótszy, a który okaże się wolniejszy. Także tu i tu, czy troszeczkę się też mapa troszeczkę się różni, bo już nie potrzebujemy takich bardzo dużych szczegółów przy dużej prędkości, bo tutaj się nie jesteśmy w stanie doczytać w trakcie jazdy, mapy pod nos nie pociągniemy. Ale tak jak mówię, jest to super połączenie właśnie wysiłku fizycznego, którym jest rower, z orientacją, która w każdym momencie się przydaje.
Czyli można powiedzieć, że to doświadczenie zdobyte na biegach przydało się w rowerze?
Zdecydowanie przydało się, bo ja pamiętam, ja jak zaczynałam jeździć na rowerze, to ja miałam, fakt, zaczynałam od kiepskiego roweru, więc w zasadzie byle się przemieszczać na tym rowerze, ale dzięki temu, co miałam w głowie po tych 10 latach biegania, wypracowanej nawigacji, możliwości, umiejętności, byłam w stanie nadrabiać tą orientacją. Czyli mimo tego, że może jeszcze rower nie ten, że fizycznie też jeszcze nie to, to orientacją można było właśnie dużo nadrobić. I do tej pory to mi zostało. <laughs>
Czyli patrząc tak na czołówkę dziewczyn, mocniejsza jesteś właśnie w orientacji, czy mocniejsza w jeździe na rowerze?
Wiesz co, w tej chwili jest tak, że jak już wypracowałam tych ładnych parę sezonów już pod okiem profesjonalnego trenera kolarstwa górskiego, forma rzeczywiście mi skoczyła zdecydowanie wyżej. Spokojnie mi się wydaje, mogę też startować już w maratonach i już się nie męczę tak jak kiedyś było. A czołówka, co do dziewczyn z czołówki. Jesteśmy, mi się wydaje, że już na takim równym, wyrównanym poziomie. Ja dodatkowo tą moją orientacją, którą staram się wykorzystywać w każdym właśnie momencie na zawodach, nadrabiam no jednak. No ten sprint, tegoroczny sprint w Portugalii, to normalnie wydawało mi się, że na sprint jestem za wolna. Jednak płynność orientacji, którą udało mi się zapewnić w czasie całego dystansu, wystarczył mi na medal. No. <laughs> Wystarczył, no ale pracowałam na niego bardzo długo.
To teraz może pytanie, jak wygląda trening w rowerowej jeździe na orientację? Czy to jest więcej jazdy na rowerze, czy treningu technicznego, takiego techniki jazdy, czy może treningu technicznego z mapą w terenie?
Trzeba połączyć te wszystkie trzy elementy. Czyli wiadomo, jak się rzuci maratończyka czy osobę, która jeździ na rowerze, super jeździ, ma super wytrzymałość, a w zasadzie bez żadnej umiejętności nawigacji, to taka osoba nie ma szans w naszej dyscyplinie sportu. Tak samo osoba, która ma tylko i wyłącznie coś w głowie, a w zasadzie dopiero raczkuje, to fakt faktem z sezonu na sezon będzie coraz wyżej i w końcu może spokojnie wyjść na najwyższe poziomy. Także przede wszystkim Ta orientacja techniczna, czyli są normalnie treningi z mapą, do tego analizowanie tras wcześniejszych, map. Wiadomo, że ze startu na start zbiera się doświadczenie, wyciąga się jakieś wnioski. Kolejna rzecz to właśnie jest rower. Rower, czyli to w zasadzie to już jest w tym momencie typowy trening jak do kolarstwa górskiego. Tak jak już wspomniałam, mam trenera Jarosława Ukleję, który prowadzi mnie już w zasadzie już teraz drugi sezon i dzięki niemu udało mi się jeszcze wyżej skoczyć z formą i osiągnąć to, co w tym momencie osiągnęłam. No i co kolejna rzecz, to jeszcze jest ta technika jazdy na rowerze, bo to nie wystarczy mieć rozbudowane nogi, aby w każdym warunkach sobie poradzić, bo o ile na zawodach rowerowych, typu maraton czy jakieś tego typu zawodach, trasa jest wyznaczona wstążkami, strzałkami i taką trasę można wcześniej pokonać, przejeżdżając treningowo, wiedzieć, gdzie jest jakiś skręt, gdzie trudniejsze podjazdy, gdzie jakieś ewentualnie drzewo czy coś w tym stylu. Na orientacji nie ma takich szczegółów, znaczy my przede wszystkim mamy mapę minutę przed startem, więc w zasadzie tylko tyle, wyjeżdżamy do nieznanego terenu. Czy napotkamy jakiś gałąź i będziemy w stanie ją przeskoczyć, czy stromy zjazd, stromy podjazd, to wszystko potem wychodzi w praniu. Dzięki temu, że się ma dobrą technikę jazdy, można zyskać właśnie na przykład na wysokich znaczy na zjazdach, na podjazdach. I to jest element, który rzeczywiście się długo ćwiczy, szczególnie dla osoby, która przechodzi właśnie z biegania na rower. Ja do tej pory jeszcze kilka elementów muszę jeszcze popracować nad pewnością zjazdów, szczególnie tych stromych zjazdów między skałami. Ale to się tak
A pytanie tygodniowo, ile godzin trenujesz?
tygodniowo. Znaczy to nie jest dużo, bo dziennie 2 do maksymalnie 3 godzin, czyli to by wynikało także średnio około 10 godzin tygodniowo.
A kiedy uwierzyłaś, że możesz zostać mistrzynią świata?
<laughs> Mistrzynią świata. Prawdę mówiąc, o tym się każdy marzy. Każdy, kto startuje i poważnie podchodzi do tematu, chce zdobyć to Mistrzostwo Świata. Ja prawdę mówiąc marzyłam, ale nie wierzyłam, że już w tym roku zdobędę i stanę na tym najwyższym podium. No, <laughs> udało się. No. Prawdę powiedziawszy, te ostatnie 3 lata, kiedy mocno postawiłam na treningi, kiedy w zasadzie wszystko postawiłam na pierwszym miejscu postawiłam w zasadzie rowery i podporządkowałam cały swój tryb życia temu tematowi. No, przyniosły efekt w końcu. Wymarzony. <laughs> W końcu złoto. Piękne złoto. Naprawdę jest ciężki medal. Nie wierzyłam, że przede wszystkim będzie mój. <laughs> Tak.